Cześć, tutaj pan Owieczka. W dzisiejszym filmie pokażę Wam, jak zrobić automatyczną przepalarkę. Yy, ogólnie to będzie samo przepalać, nawet nie będzie trzeba dorzucać węgla. Tylko sobie wezmę jeszcze lejek tutaj. I tak, stawiamy trzy piecyki yy, w jedną stronę. I teraz tutaj z jakiegokolwiek bloku yy, trzeba zrobić taką jakby ścianę. Wystarczy coś takiego, żeby te, żeby ym, jakby nasz, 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 nasze, na, nasze paliwo się nie, żeby nasze paliwo tutaj ładnie do tych piecyków wlatywało. Do piecyków wsadzimy sobie stone'a może, tak żeby było y, no po prostu nie mam nic innego w ekwipunku, co się da przepalać, więc tutaj tak. I teraz trzy bloki odstępu. O, tutaj trzeba postawić ym, tutaj jakiś bloczek i na ten bloczek trzeba postawić pistona. Obok tego, y, na, y, przy tym pistonie trzeba w tą stronę dać obserwer i tutaj dwa bloki slime'ów. Tutaj wystarczy, że się da dywanik i to wszystko się odpali dźwignią. I wtedy to jest kopiarka dywaników. No i jak widzicie, tutaj wszystko pięknie wlatuje. Się tutaj będzie przepalać nasz stołnik. No i w ten sposób to jest nie, nieskończona ilość dywaników i przepalania. Na dzisiaj to już wszystko. Mam nadzieję, że Wam się podobało i pa!